Też tu na szybko zmontowałem taką płytkę do pomiarów wlutowywania kondensatorów, bo na tej płytce oryginalnej, taka wytrawionej, to trudno się przylutowuje kondensatory, żeby się ścieżki nie zwierały. To, co Wam pokazywałem w innym wideo. Tutaj zobaczmy tylko, jeszcze nie mierzyłem tego, sprawdźmy, jaką ma impedancję, jak jest funkcja przejścia. No, żeby podłączyć złącza S M A, bo te złącza S M A lutuję, bo są bardzo wygodne w lutowaniu, małe, no i stosunkowo tanie przy okazji. No też działają na wysokiej częstotliwości, mogę go łatwo podpiąć do mini V N A, czyli tego Mini Vector Network Analyzera. Tu akurat w analizatorze widma podłączyłem kable B N C, więc stosuję też takie przejściówki S M A męskie na B N C żeńskie, więc to bardzo ładnie mi tutaj te dwie końcówki pasują. Też jakbyście sobie chcieli taki zbudować setup, to śmiało. Tu akurat jest taka płytka, że ma pod spodem tą warstwę miedzi. Nie jest ona potrzebna, ale tu akurat taka płytka była pod ręką. Też ma swoje plusy, ale o tych plusach to myślę, że przy innej okazji. Zobaczmy, czy tutaj... O, zobaczmy. Tracking generator. Jest, był włączony cały czas. Wyłączmy ten tracking generator i zobaczmy, jak udało się uzyskać pięćdziesięcioomową linię. Zobaczcie tutaj, no wiadomo, ten zakres częstotliwości nie jest jakiś imponujący, ale starałem się tak, na oko to, to robię, ale dobrać tą szerokość ścieżek, żeby była taka jak w tym złączu S M A, żeby ich odległość między sobą była mniej więcej taka sama, więc wtedy jest duża szansa, że będzie to w miarę pięćdziesięciomowe. Oczywiście ta impedancja zależy też od otoczenia, co jest pod spodem, czy jest miedź, czy nie ma, to, to zawężymy do pięćdziesięciu mega. Trace, tracking generator. Włączamy. Oho, coś mi się tu odlutowało. Mamy tutaj ładne przejście. Widzimy, że generator daje nam minus dwadzieścia D B M-ów. Amplituda. Tu jest reference level, nie wiem czemu na taką dziwną wartość. jedenaście, zrobimy dziesięć, żeby się ładnie na linii pokrywało. Ok. No i to mamy nasze odniesienie. I teraz co się stanie, jak wlutujemy tutaj jakieś kondensatory? Weźmy przykładowy kondensator z tasiemki, zwykły, najzwyklejszy kondensatorek.
Akurat tu jest sześćdziesiąt osiem pikofaradów. Jakiś taki przykładowy kondensatorek. Powiedzmy tu nóżki, może nie jakieś takie długie, żeby to przygotować. Idziemy sześćdziesiąt osiem pikofaradów. Marker. Widzimy, że tu ma, jak mamy pięćset pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście. Dołożyłem drugi kondensator, tym razem taki osiem dwa nanofarada. Widzimy, że z sześćdziesięciu ośmiu pikofaradów tutaj na nanofarady przeszliśmy. To weszło w zupełnie niski zakres częstotliwości, ale widzimy, że tu w jednym miejscu jest gorsza impedancja niż jak to by było tylko z jednym kondensatorem. Oczywiście tutaj mamy wszędzie zysk, ale w tym jest gorszy. Jeszcze jeden kondensator, piętnaście pikofaradów. Widzimy, że mamy tutaj kolejny rezonans i tak to będzie nam tutaj działało. Te kondensatory też są, ten jest, ma mniejszą pojemność niż ten, więc wyższy zakres częstotliwości. No i dołóżmy jeszcze jeden taki wielki kondensator. Zobaczmy, czy coś to zmieni. Dołożyłem jeszcze jeden kondensator, ten czerwony, duży kondensator i widzimy tutaj na początku nam się pojawi ten antyrezonans, czyli dwa kondensatory ze sobą już współdziałają i tutaj jest ta rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, że takie coś może wystąpić. Teraz dołożyłem tutaj taki malutki kondensatorek S M D sto nano i widać, że w całym zakresie częstotliwości nam polepszył tutaj, czyli malutki kondensatorek, malutka indukcyjność i bardzo dobrze zadziałał. Czyli tutaj jest ten S M D wlutowany między linie. No i taka charakterystyka nam tutaj wychodzi. No i jeszcze byśmy tu chcieli coś podziałać z cewkami, więc tymi cewkami też się zastanowimy, jak to pokazać, jak to może wpłynąć na te nasze zaburzenia i jak te filtry mogą zadziałać z indukcyjnościami.